Co to może wiedzieć? Najważniejsza jest przygoda. Ale pięknie.
No i droga była, no.
No ale dookoła, no i w lewo.
Ale dookoła możesz tam zobaczyć.
No do dookoła, no kawał drogi dookoła. No to jakbyś chciała. Już wiadomo, że każdy skrócik na wagę złota. A to, że trochę przez zbyry... Przy ostatnim skrócie nie ma protestów. I to jest właśnie dupę. Świątynia, no, kogoś ważnego. Ewelina została tam. A tu? Ja takiego czegoś w Grecji jeszcze nie widziałem. U nas mamy łańcuchy w Tatrach, a tu mamy linę. No ta lina tak potrzebna jak zającowi dzwonek. Jak ktoś tam w miarę lubi albo był, jak wiadomo, kozicą w poprzednim życiu. Wow! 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 A. O! Poszła sobie tam Ewelinka do cienia. Do schodzenia to się bardziej nadaje. Uff, rzeczywiście przy schodzeniu to jest trochę stromo. I tak nie za bardzo jest się czego łapać. Muchę panią siadł.
No właśnie wiem, bo jestem zielona.
No właśnie. No i ten jest trochę większy. A może nie groźny zupełnie, to też nie ma co się wkręcać. Hy.